Zwykły owad, pomyśli widz, widząc tego niepozornego nartnika. Ale otóż nie, nartnik otrzymał od matki natury supermoce pozwalające się mu poruszać ślizgiem na powierzchni wody. Ale czy aby na pewno? Nie. Jego druga i trzecia para odnóży pokryta jest włoskami gromadzącymi pęcherzyki powietrza, tak by owad nie tonął w wodzie. Nartniki pospolicie występują w wodach stojących i wolno płynących, gdzie czatują na ofiary, wyczuwając drgania wody niczym pająk na pajęczynie. Polują na drobne owady, które chwytają pierwszą chwytną parą odnóży, by wyssać z nich soki. Aparatem gębowym typu kulująco-ssącego, czyli kulką. I uwaga, rozdrażniony nartnik potrafi ugryźć, a owady te potrafią także skakać. Nartniki zimują w ściółce, by stworzyć latem drugie pokolenie zdolne do lotu w przeciwieństwie do swoich rodziców. Podsumowując, dzięki specyficznej budowie nóg utrzymującej powietrze, nartniki niczym makaron na basenie mogą utrzymywać się na powierzchni wody.